Dzień dobry, jak ci podoba ci się Pruszków?
No, w Pruszku bardzo mi się podoba, to jest część mojego okręgu wyborczego. Jestem bardzo wdzięczna, że ludzie przychodzą na takie spotkania i bardzo się cieszę, tak.
I na ciebie głosowali, nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Nie, bardzo się cieszę, że mieszkańcy Pruszkowa na mnie głosują. To jest ogromny kredyt zaufania i mam nadzieję, że nigdy nie zawiodę swoich wyborców, że będę ich głosem w Unii Europejskiej, bo to jest jeden z tych celów, który mi przyświeca. Jesteśmy na finiszu kampanii, ostatni tydzień kampanii, więc już czekamy, aż będziemy wreszcie mogli pójść do urn wyborczych i zagłosować na Sławomira Mentzena.
Opowiedz o przyszłości, jak rozrosły się struktury w tym obwarzanku podwarszawskim.
O, bardzo. Mamy kilkaset członków, praktycznie każdego tygodnia ludzie zapisują się do struktur Nowej Nadziei. To też jest budujące, bo ludzie generalnie, nawet jak się utożsamiają z jakąś opcją polityczną, z jakąś partią, to nie zawsze chcą się zapisać do struktur, a u nas jest coś zupełnie innego. Ludzie zapisują się każdego tygodnia, mało tego, mamy jeszcze wolontariuszy, którzy bez zapisania się do partii pomagają nam w kampanii i tych osób jest kilka tysięcy, więc to jest naprawdę fenomenalna liczba i serdecznie dziękuję każdemu, kto zaangażował się w kampanię Sławomira Mentzena. Razem mamy szansę pokonać duopol, przełamać duopol POPiSu, razem mamy szansę odesłać tych beznadziejnych polityków na emeryturę tam, gdzie jest ich miejsce i czas najwyższy to zrobić.